Mnie się wydaje, czy my twoją mamusię pod płotem chowaliśmy.
Widocznie cmentarz powiększyli.
Ja tam nie wiem. Mnie bardziej pasowało, jak pod płotem leżała. Się było o co oprzeć.
Kupiłeś znicz?
Kupiłem. Zobacz, jakie cacuszko twoja mamusia na grobie będzie miała. Prawdziwy Mercedes wśród zniczy. Na jednej baterii będzie miesiąc świecił.
Przecież zwykłe znicze miałeś kupić.
Zwykły znicz raz, dwa się wypali i po sprawie. A ten na jednej baterii będzie świecił miesiąc. Albo lepiej. Wkopie się tu stary akumulator z Jelcza, się podłączy i przez dwa lata będziemy mieli spokój.
Ile dałeś?
Osiemdziesiąt.
Po co tak dużo?
Ludzie nas tu znają. Na pewno patrzą, co na grobach stawiamy.